Witam serdecznie, kochani, na czytaniu, na co uważać w ten tydzień do 4 września, kiedy Wenus rusza w bieg prosty. Tak jestem ciekawa tych energii, bo te energie się bardzo, słuchajcie, zmieniają. I takie krótkie czytanko po prostu chcę zrobić, jakie ostrzeżenia po prostu kosmos nam da i ten układ planet na ten tydzień do 4 września, bo energie nie są zbytnio proste. Jeszcze z tym Merkurym w biegu, słuchajcie, wstecznym, tak? Ale wcześniej sprawdzę wahadełko. Tak, super, pozytywnie. Wiecie, sprawdzimy, na co cały zodiak zrobię. Takie krótkie czytanka. Dziękuję Wam, że ze mną, ojej, jak się karty sypią. Dziękuję Wam, że ze mną jesteście. Z całego serduszka Wam dziękuję za Waszą obecność, za Waszą przyjaźń na tym kanale. Bardzo, bardzo naprawdę mi sprawia to przyjemność i ja Was bardzo doceniam. Cenię sobie to, że jest tak przyjacielsko na tym kanale. Te komentarze są takie sympatyczne, wesołe, bo o to właśnie chodzi, żeby móc się pośmiać, tak? Żeby móc pożartować. I wiecie, że nie ze wszystkimi może to rezonować, dlatego że każdy ma inne priorytety, inne życie, inne sytuacje, kochani, ale dlatego tak ogólnie energetycznie chciałam zajrzeć, jak ten tydzień do 4 września będzie wyglądał, na co uważać. Na co uważać, kochani. I tak, jeśli Wam się podoba, to łapcia w górę, kochani, będę się bardzo cieszyć. Dziękuję za Wasze subskrypcje. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji. Zawsze to inna energia inaczej, słuchajcie, rezonuje. Więc teraz tak. No to jedziemy. <laughs> Baranki, na co uważamy w tym tygodniu? Bo jest pełnia księżyca i do 4 września. Na co uważamy w tym tygodniu? Na co uważać w tym tygodniu, baranki? Na co uważać w tym tygodniu, baranki? Na co uważać? Dwie karty. Słuchajcie, uważać na wszelkie takie, myślę, że myślę, słuchajcie, żeby uważać na takie wygrane, ale cudzym kosztem, żeby nie plotkować, słuchajcie, nie dawać się też plotkom, które do Was będą przychodzić. I bardzo, słuchajcie, kochani, dobrze jest zwrócić uwagę na ludzi, którzy Was, słuchajcie, otaczają, którzy Was fajnie poklepują po plecach, odwrócicie się, a z chęcią by Wam ten nóż wbili w plecy. Uważajcie, słuchajcie, na ludzi.
I też sami nie bądźcie osobami, które, jak to mówiłam, no, cieszą się z czyjegoś wypadku, tak? Nie ciesz się, dziadku, z czyjego wypadku, ale nie sądzę, kochani, bo baranki to są dobre osoby, ciepłe osoby, opiekuńcze. No, także, kochani, na to uważamy i myślę, że na załatwianie spraw takich rozstrzygających, ale w waszym otoczeniu, ale przez, jak to się mówi po polsku, patrzcie, ja zapominam, rozstrzyganie spraw przez jakieś udawanie bądź przez takie manipulacje, aby te sprawy nie były rozstrzygane manipulacją. Na to, kochani, uważać. Dziękuję, baranki. Teraz byki. Na co mają osoby spod byka uważać, tak? Na co mają osoby spod znaku byka uważać w tym tygodniu? Wszędzie sprawiedliwość, słuchajcie. Szok, szok. Jak nie sądy ostateczne, to sprawiedliwość, to się aż w głowie nie mieści. Słuchajcie, uważajcie na to, aby zbyt długo też nie rozmyślać, ale też nie zaglądać, może nie do przeszłości, tak? Słuchajcie, uważajcie na to, aby... Nie, powiem to z innej strony. Spróbujcie dostrzec to, że to, co się u was zadziało w waszym życiu, było to sprawiedliwe, aby osoby spod znaku byka nie obarczały ani siebie winą, ani nikogo innego winą. Dlatego, że to, co się zadziało u osób, nie wszystkich oczywiście, u osób spod znaku byka, było to działanie sprawiedliwości. Czyli jeżeli na przykład zrobiłem coś nie tak, zagrałem nieczysto, tak, bądź byłem niesprawiedliwy w danym, na przykład w danej relacji, tak, czy w związku, czy w pracy, sprawiedliwość po prostu przyszła do mnie, tak, i jak to się mówi, karma po prostu, karma zrobiła swoje, pamiętajcie, bo karta sprawiedliwości jest kartą karmy, tak? I też słuchajcie, uważać na Na jakieś niedociągnięcia i zbytnio nie ufać. Zbytnio nie ufać, ale w co, w czym? Nie mam pojęcia, kochani. Teraz tak, osoby spod znaku bliźniąt. Osoby spod znaku bliźniąt, na co uważać w tym tygodniu? Osoby spod znaku bliźniąt, na co uważać w tym tygodniu? Na jakiś romansik i słuchajcie, ja bym powiedziała, żeby i przyjdą do Was jakieś wiadomości i słuchajcie, aby tych wiadomości na przykład nie przegapić, bądź jakiegoś nowego, fajnego pomysłu, który do Was przyjdzie, aby tego nie przegapić, tak? Nie odwracać się, słuchajcie, od tego, bo i też, słuchajcie, bym powiedziała, żeby uważać, nie stracić może, słuchajcie, nie stracić może okazji na komunikację z jakąś starszą kobietą, być może spod znaku ognia, albo uważać na tą kobietę, tak? To można dwojako, aby Wam nie zabierała, nie powodowała, nie zabierała Waszego pomysłu może, albo nie odciągała Was od tego pomysłu, tak? Który do Was przychodzi, bo do Was, kochane bliźnięta, przychodzi jakiś pomysł, jakaś idea godna do przemyślenia i zrealizowania. I oczywiście energia ognia mówi o tym, że tego możecie się śmiało podjąć. Dobra, i teraz tak, raczki, szóstka kielichów, na co uważać? Uważać na osoby z przeszłości, uważać na osoby z przeszłości. Drogie raczki, o popatrzcie, patrzcie, ale karty. Słuchajcie, na co uważać? Uważać na jakieś osoby z przeszłości, o których wy być, to i to dotyczy, słuchajcie, ja bym powiedziała, dotyczy to uczuć. Dotyczy to uczuć. Ewentualnie jeszcze można by powiedzieć, aby nie przegapić tych osób, jeżeli, chociaż wiecie co, nie sądzę, bo tu jest taka dziewiątka mieczy, jakieś stany, uważać na stany depresyjne, na jakieś myślenie, słuchajcie, w tym tygodniu, które bardzo mocno Was może ograniczać i może to dotyczyć, słuchajcie, osób z przeszłości. Uważać na stany depresyjne i nie rozmyślać o tym, słuchajcie, co było. Nie rozmyślać o tym, co było, tylko słuchajcie, iść do przodu, tak jak ta Wenus ruszy do przodu, tak wy też, kochani. Teraz lwy. Na co uważać?
Na co uważać? Lew. Na co ma uważać, drogi lewek? Na co uważać? Na co uważać, lew? Bulala, na co uważać? Na słowa, na ruch, słuchajcie, być może w kierunku jakiegoś nowego przedsięwzięcia, które do Was idzie, będziecie się być może uczyć, zdobywać informacje, zdobywać wiedzę na temat jakiegoś nowego przedsięwzięcia, jakaś podróż do Was idzie, słuchajcie, i uważać, aby jakieś do Was idą w ogóle piękne, słuchajcie, nowe perspektywy, nowe możliwości i słuchajcie, uważajcie, abyście nie stracili motywacji, abyście nie stracili tego z oczu, co do Was, słuchajcie, przyszło, tak? Nie tak samo na to, aby, słuchajcie, żebyście ta inicjatywa, którą podjęliście, bo tak mi wcześniej, pamiętacie, w kartach wychodziło ten ruch u Was przepiękny, aby nie stracić, słuchajcie, w tym tygodniu, bo mogą być takie energie, że możecie stracić siły, tak? Ale nie stracić, słuchajcie, tej szansy nowego rozwoju, nowego przedsięwzięcia, która do Was idzie. Być może jest to związana z wyjazdem, jakiś pomysł związany z wyjazdem gdzieś za granicę, bądź zmiana miejsca pracy, zamieszkania. Uważajcie, kochani, aby tego nie stracić, tak? I aby, słuchajcie, ta energia, taka energia negatywna, energia troszeczkę takiego zniszczenia, aby w Was po prostu nie uderzyła. Nie sabotujcie się, o to chodzi. Nie sabotujcie się, tak? Nie wyciągajcie pochopnych wniosków, tak? I nie odmawiajcie udziału w tym nowym przedsięwzięciu, obojętnie czego to dotyczy, to jest ogólna energia, które do Was przyjdzie, które do Was już przychodzi. Dobrze, dziękuję. Teraz tak, co? Panny. Osoby spod znaku panny. Na co uważać w tym tygodniu? Tu mi karta poleciała. Na co uważać w tym tygodniu, drogie panny? Oj, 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 oj. Słuchajcie, na te takie... Uważajcie, aby nie przesadzić z tym, że sabotujecie się też i nakładacie sobie samoistnie takie myśleniowe kajdany, tak? Bo wy naprawdę możecie, słuchajcie, pójść do przodu, tak? Ja myślę, że Abyście nie przedkładali komfortu nad niepewność, tak? Ja myślę, że nie odchodźcie, słuchajcie, od idei sukcesu. Nie odchodźcie, podążajcie za tym sukcesem, podążajcie za spełnianiem siebie. Nie blokujcie się na to, nie bójcie się, bo tu jest strach, blokada i w ogóle, i w ogóle. Nie podejmijcie to ryzyko, nie odmawiajcie ryzykownych przedsięwzięć bądź podejścia, nieszablonowego podejścia do załatwiania waszych prywatnych spraw, bądź, nie wiem, stabilizacji jakiejś, obojętnie czy to jest uczuciowej, czy finansowej. Nie odmawiajcie tego ryzyka, tej przygody, która do was idzie, tak? Bo przez ruch do przodu i przez podejmowanie ryzyka możecie się, właśnie nieszablonowe działanie, możecie się tylko przekonać, że zmiany zawsze są potrzebne i zmiana jest jedyną stałą w życiu, słuchajcie, pamiętajcie o tym. I też w ogóle, słuchajcie, nie bądźcie zadowoleni z małej ilości, nie wiem, z niczego, o, tak? Niech was, znaczy bądźcie zadowoleni, zawsze musimy być wdzięczni za wszystko, ale niech nie spowoduje to, że wy spoczniecie po prostu na laurach. Nie pozwólcie na to, tak? Tylko działajcie. Teraz, kochani, panna Waga, tak? Teraz osoby spod znaku wagi. Waga. Na co uważać w tym tygodniu? Waga. Na co uważać w tym tygodniu? Waga. Na co uważać w tym tygodniu? Uuu, as kielichów, wieża. Wisielec, karta świata, ja pierniczę, mega, słuchajcie, mega. Słuchajcie, drogie wagi, jest, o, tu macie, zobaczcie, z przełożenia siłę, popatrzcie, po jakimś zranieniu. Kochane wagi, na nowo wam wróciła siła i otworzenie się na świat, być może komunikacja z osobą przez internet. Nie odwracajcie. As kielichów mówi o tym, abyście nie tłumili w sobie, słuchajcie, uczuć. Niepotrzebnie też sabotujecie się, bądź może niektóre osoby mogą mieć niską samoocenę o sobie, tak? Nie poddawajcie się też niezadowoleniu na przykład z obecnego stanu rzeczy, tak? Tylko ruszajcie po prostu do przodu, tak?
Nie tłumcie swoich uczuć, słuchajcie, nie ukrywajcie swoich uczuć, bo spowoduje to u Was po prostu spustoszenie, wielkie zmiany i słuchajcie, pewną samotność, odizolowanie się, które wcale na przykład nie będzie dla Was dobre, bo idzie do Was, słuchajcie, karta świata, idzie do Was świat, otwiera dla Was ramiona na zmiany, na wszystko. Macie teraz naprawdę wielki potencjał. Nie tłumcie, nie bójcie się. Nie bójcie się, tak? Tu jest jakiś niezrealizowany potencjał, coś, co po prostu zawaliło się u Was, coś, co się zakończyło diametralnie szybko, tak? Niezrealizowana jakaś sprawa, sytuacja, ale Wy temu się nie poddawajcie. Wy macie, kochani, iść do przodu. Przemyślcie sobie działanie na nowo, tak? Odpocznijcie i z powrotem heja do przodu, kochane wagi. Wszystkiego najlepszego. A teraz co? Po wadze skorpionki, tak? Skorpionki, na co? Ojoj, oj, oj. Na co uważać, drogie skorpionki? Na co uważać? Kielichy. Kochani. Słuchajcie, drogie skorpionki, myślę, aby więcej, bo zobaczcie, z przełożenia dwójka kielichów wydaje mi się, że to dotyczy jakiegoś uczucia. Relacje osobiste, relacje partnerskie, biznesowe, tak? Coś, co przyniosło Wam po prostu pewne zmęczenie. I kochani, nie poddawajcie się temu, tej strategii, która nie przynosi po prostu rezultatów. Nie inwestujcie więcej czasu ani energii w jakiś projekt, być może dotyczy to relacji biznesowe, jak i relacji osobiste. Nie poświęcajcie więcej czasu w jakiś projekt, który przynosi Wam, słuchajcie, same straty. Wydaje mi się, że dla wielu osób może to dotyczyć energii. Nie wiem, niektóre osoby mogą pomagać wiecznie dzieciom, tak? Finansowo i dzieci są po prostu ciągle niedorośnięte. Niektóre osoby po prostu cały czas inwestują w partnera, w partnerkę, gdzie nie ma z tego energii zwrotnej. Energia zwrotna, kochani, musi być. Także nie poddawajcie się tym straconym szansom, które wy tak możecie to widzieć, tak? I nie upierajcie się przy tym samym schemacie. Zmieńcie po prostu schemat działania, tak? Teraz mamy, kochani, co? Po skorpionkach są strzelce. Strzelce. No i piątka kielichów, jakieś odejście skorpionki. No nie. Strzelce, na co uważać w tym tygodniu? Strzelec, na co uważać w tym tygodniu? Na królową kielichów? Bitte, was ist denn da? Na co uważać w tym tygodniu? Słuchajcie, drogie strzelce, uważać na to, aby nie Musicie działać nieszablonowo. Słuchajcie, myślę, że... Słuchajcie, kochani, nie poddawajcie się takiej energii typu na przykład napady złości, jakieś kłótnie, zamknięcie się w sobie, albo na przykład typu, o, jestem sobie obserwatorem i mam ochotę na płacz, na napady złości, tak? Co tu jeszcze? <laughs> Nie przyjmować, słuchajcie, stanowiska ofiary. Nie przyjmować stanowiska ofiary, ale też nie dać się, słuchajcie, zwieść tej energii teraz, takiej energii kłótni, złości, ciężkich słów, bo pamiętajcie, drogie strzelce, ciężkich słów nie da się naprawdę zapomnieć. A co jeszcze? Nie zamykać się w sobie. Nie zamykać się, kochani, w sobie, tak? Bo tak patrzę. Tak, ale też emocjonalnie zbytnio nie podchodzić do wszystkiego, tak? Zbytnio emocjonalnie, czyli na przykład ktoś coś powie, jakieś słowo i wiecie, wyniknie jakaś burza, kłótnia jakaś. Wiecie co, postarajcie się działać nieszablonowo, drogie strzelce. Bardziej, no trudno, będziecie troszkę musieli udawać, ale myślę, że dla was to będzie bardziej taka odwaga, tak? Nieszablonowe działanie, niestandardowe. Myślę, że wam to przyniesie więcej efektów, aniżeli te machanie, majtanie mieczem, tak? No, kochani, dziękuję wam bardzo. Ale są energie niełatwe w tym tygodniu, słuchajcie. Równie dobrze też może być to kłótnia z jakąś królową kielichów, nie wiem, z żoną, partnerką, osoba rak, ryba, skorpion. Teraz tak, koziorożec. Koziołek, nie zamykaj się w sobie. Na co ma uważać w tym tygodniu koziołek? Bardzo proszę o kartę. Na co ma uważać w tym tygodniu koziołek? <laughs> Żeby zbytnio się nie chełpić zwycięstwem. <laughs> Słuchajcie, nie poddawajcie się takiemu, wiecie co, Macie kartę maga, możecie wszystko, naprawdę. Pustelnik u Was spowodował transformację emocjonalną, dostrzeżenie pewnych rzeczy takimi, jakimi są, ale słuchajcie, nie poddawajcie się ślepej wierze w wyższe autorytety, w ludzi, w rząd ludzi, ludzi u władzy, tak? Nie poddawajcie się temu, że macie zbytnią ufność w ludzi, którzy też są w stanie ponieść konsekwencje i odpowiedzialność za siebie i za innych. Odejdźcie od takiej, słuchajcie, wiary, bo po prostu w tym tygodniu uważajcie na takich ludzi, którzy bardzo chętnie, zamiast wziąć odpowiedzialność również na swoje barki, bardzo chętnie zwalają tą odpowiedzialność na barki innych. I tacy ludzie mogą, słuchajcie, wam się w życiu pojawić w tym tygodniu. Bardzo uważajcie na takie coś, tak? Takie pseudoguru jakieś, takie, jeśli wam się na przykład będzie, drogie koziorożce, wydawało, że o, ten urzędnik jest dobry i pomoże, no uważajcie, bo może tak być, że wcale nie. Właśnie wcale nie. Nie? Pseudoguru, no tak bym to powiedziała. Wiwatujący tłum, który jest fałszywy, tak? Wodnik. Na co ma wodnik uważać? Wodnik. Na co ma uważać wodnik? Na co ma wodnik uważać? Mhm. Drogi wodniku, uważaj na takie rozmarzenie się, wycofanie. Tak, myślę, że takie jakiś też wybór, tak, dotyczący stabilizacji finansowej, stabilizacji w rodzinie. Nie podejmuj takich wyborów w tym tygodniu. Jeszcze nie czas, dlatego że Wenus dopiero rusza właśnie 4 we wrześniu. Nie podejmuj takich wyborów, bądź nie zastanawiaj się też dłużej, nie analizuj tej sytuacji, na przykład w której jesteś, bo jeżeli masz przy sobie pełnię rodziny, tak, kochającego partnera, fajne dzieci, to nie szukaj czegoś jeszcze innego, tak? Zostań przy tym, co daje ci po prostu szczęście, stabilizację i pewność. Nie szukaj czegoś innego, bo możesz natrafić na takie coś, że jak to się mówi, no może okazać się niestety jaszczurką, tak? W ładnym opakowaniu. A co dla niektórych osób mogę też śmiało powiedzieć, aby dłużej się też, jak to się mówi, nie to, że nie zastanawiali, ale żeby nie żyli marzeniami, żeby nie byli oderwani od rzeczywistości, ale spojrzeli chłodnologicznie na daną sytuację, w której się znajdują. Być może trzeba właśnie już niebawem dokonać wyboru. Dziękuję, kochane wodniki, z całego serducha. Teraz rybki.
Ryby, na co uważać? Ryby, na co uważać? Rybki, na co uważać w tym tygodniu? Rybki, na co uważać w tym tygodniu? Rybki, na co uważać w tym tygodniu mają? Patrzcie. Sąd ostateczny, pustelnik. Karta diabła. Słuchajcie, uważajcie na manipulacje, na takie sytuacje, które mogą, na manipulacje, na takich ludzi, którzy będą wam ładnie słodzić, ale którzy tak naprawdę będą jechać na waszych plecach, tak? Słuchajcie, od jakiejś takiej właśnie, myślę, że też tu chodzi o uzależnienie się od pewnych ludzi, z przełożeniami wyszło, od jakiejś sytuacji i słuchajcie, ale wy też nie manipulujcie, tak? Myślę, że też to jest wasze takie poczucie, że być może nie jesteście w takim miejscu, w którym byście chciały na przykład, tak? Bądź z ludźmi, którymi byście chcieli i tak szukacie tej drogi. Uważajcie, słuchajcie, na izolację, żeby się jeszcze bardziej nie izolować, nie, jak to się mówi, nie odbiegać od rzeczywistości, tylko śmiało na nią, słuchajcie, spojrzeć. Tak samo też uważajcie, aby czegoś przedwcześnie, słuchajcie, nie zakończyć, tak? Żeby przedwcześnie czegoś nie zakończyć oraz, słuchajcie, nie uciekać od odpowiedzialności za swoje słowa być może, za nie wiem, nie uciekać przed sprawiedliwością, słuchajcie, nie uciekać od odpowiedzialności, tak? I też nie żyć jako oderwanym człowiekiem od rzeczywistości, słuchajcie. Po prostu nie uciekać od odpowiedzialności za samego siebie, słuchajcie. Tak, to jest dobrze, bo tu jest jakaś manipulacja, jacyś ludzie, wy możecie jacyś ludzie, którzy wami manipulują, gdzie ktoś po prostu jest dla was albo wy jesteście w jakiejś sytuacji, gdzie czujecie się ubezwłasnowolniony, a wcale tak naprawdę nie jesteście i szukacie jakiegoś odrealnionego wytłumaczenia. Nie, nie uciekajcie od podejmowania odpowiedzialności za samego siebie, aby się uwolnić samemu, bo macie na to wszelkie predyspozycje, aby samemu się uwolnić z jakiejś sytuacji, która po prostu was denerwuje, która jest toksyczna, tak? Bierzcie odpowiedzialność, słuchajcie, za siebie, drogie rybki. Dziękuję Wam serdecznie za wszystko, kochani. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Łapki w górę. Ściskam Was wszystkich serdecznie. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Trzymam, kochani, naprawdę za Was kciuki i do usłyszenia w następnych filmach. Pozdrawiam serdecznie.